Dzień dobry. Państwo spod znaku byka. Co w głowie się dzieje? Działamy. Działamy, działamy, działamy. Jesteśmy aktywni. Co w emocjach? No, staramy się pojąć pewne rzeczy. Zaraz przejdę do szczegółów. Co czyścimy? Co leczymy, co czyścimy? Siebie, poczucie jakiejś kompletności własnej. Czegoś brakuje, jakiś brakujący element tutaj jest. I co robimy? Patrzymy szeroko płaszczyznowo na temat. Bardzo szeroko. I zanim przejdę do Państwa analizy, gdzie teraz jest i co robi Państwa Wenus? W momencie czytania Państwa Wenus jest w byku, w 8 stopniu, czyli Skorpiona, czyli mamy byk Skorpion tutaj. Wenus w byku, czyli we własnym domu astrologicznym. Czuje się tu rewelacyjnie, czyli stawiamy bardzo na komfort. Bardzo na komfort. Teraz mamy tutaj jeszcze domieszkę energię Skorpiona, czyli ja bym powiedział jakiś komfort psychiczny, ale taki dogłębny, dogłębny. Wenus jest w byku i to jest drugi sektor i znowu jest byk, czyli bardzo materialnie tutaj jest. Czyli państwa Wenus, będąc u siebie, jeszcze z domieszką Skorpiona, tutaj główkuje. Tutaj jakiś biznes jest u Państwa pokazany. Ja myślę na temat biznesu, jakiejś pracy na własną rękę być może, własny biznes. Bardzo tutaj otwarcie gabinetu psychoterapeutycznego chociażby. Bardzo dużo tutaj takich dogłębnych myśli, takich rozważań na temat biznesu. Gdzie ja mogę pracować? Co ja mogę robić? W jaki sposób, gdzie się zatrudnić? Z kim pracować? Staram się tutaj zdobyć środki finansowe. Zastanawiam się nad studiami typu psychologia, medycyna sądowa. Na pewno też wszystko, taka praca intelektualna, która miałaby być oczywiście zmonetyzowana, czyli do czego dążę? Szukam rozwiązań dla siebie, szukam biznesu dla siebie, szukam kierunku studiów dla siebie, szukam tego, co ja mogę robić w życiu. To z astrologii. Jeszcze tak. No dobrze. Głowa. Co głowa pokazuje? U Państwa głowa pokazuje, próbuję sobie wytworzyć, jakoś się zainspirować. Co wytworzyć? Wytworzyć sobie pomysły, jeżeli to tak można nazwać. Czyli szukam, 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 bardzo głęboko szukam, ponieważ Państwa Wenus jest tutaj z domieszką energii Skorpiona, czyli głęboko rozważam, zastanawiam się tutaj, szukam, próbuję zmienić swoje status quo obecne, w ogóle status quo. Chcę zmian, krótko mówiąc, ale takich dogłębnych. Głowa bardzo tutaj pracuje. Bardzo, bardzo się wysilam, żeby swoje cele osiągnąć. Na pewno tutaj całe Państwa czytanie, ono ma gdzieś na celu zmianę zawodową. Ale w końcu Państwa olśni.
Nie nazwałbym tego desperacją, ale na pewno to jest taki temat numer jeden, jeżeli chodzi o Państwa być lub nie być. Gdzie ja mogę pracować, z kim i jak ta praca mogłaby wyglądać. Też takie wybieranie własnej dziedziny. Co ja mogę robić, jaką dziedzinę mogę dla siebie mieć, żeby poczuć się jak ryba w wodzie. Ale to tak, proszę cały czas być w tych poszukiwaniach, nie przestawać, bo znajdą. Znajdą, Państwo znajdą. Co w emocjach? Nie rozumiem pewnej rzeczy. Nie do końca też mi jest pokazywane. Tak nie mogę się połapać trochę, o co tutaj chodzi. Więc trzeba temat docisnąć. Tutaj jest ten element Skorpiona. Wenus jest w byku, czyli jest bardzo materialna. Jeszcze ze Skorpionem. U Państwa w kontekście pokazuje się sposoby na znalezienie pracy. Właściwie takie wybranie dziedziny. Więc tutaj trzeba, ale emocje. Tutaj coś w emocjach przeszkadza. Co tutaj przeszkadza? Co tutaj ma być zrozumiane? Aha. U Państwa tak. Uspokoją się emocje, bo są niedostatki w wykształceniu. Braki w wykształceniu. Jeżeli to wykształcenie... Tak jest. Jeżeli to wykształcenie się uzupełni u Państwa, natychmiast uspokoją się emocje. Tu jest jakiś kompleks. Tu jest kompleks, bo za mało wiem, nie jestem mistrzem w tej dziedzinie, którą jestem zainteresowany.
A chcę nim być. A chcę nim być. Bo to mi też da poszerzone możliwości znalezienia pracy. Co zrobić? Patrzeć bardzo szeroko. No właśnie. A nie mogę spojrzeć szeroko, ponieważ tutaj w emocjach, na Państwa emocje wpływa fakt taki, że fakt niedostatecznego wykształcenia. To jest to u Państwa. Tutaj jakieś problemy z instytucją typu uniwersytet, czy nieskończone studia i chcę wrócić, czy znaleźć w ogóle nową dziedzinę i wejść w ten świat, wejść w jej świat. Więc tutaj to jest taki czynnik blokujący. Ja jeszcze za mało wiem. Zapewne chcą Państwo się douczyć. Też będzie to w następnym aspekcie pokazane. Czyli co robić. Mam jakieś problemy z tym. Mam kompleks na tym punkcie, że gdzieś zaniedbałem swoją edukację, ponieważ przyszły dzieci, przyszła zmiana stylu życia z nimi związana, więc gdzieś ta edukacja mogła pójść na bok. No, na pewno poszła. Więc tutaj, a teraz ja chcę to naprawić, ja chcę wrócić do pewnych rzeczy, chcę wrócić do przeszłości edukacyjnej, po to, żeby sobie ponadrabiać tutaj. Emocje, bardzo mi tu przeszkadza, bardzo mnie to gryzie, że ja za mało wiem, że mam te braki. Jowisz jest... Dlaczego Jowisz? Dlatego, że Jowisz mówi o nauce wyższej, o edukacji. Państwa Jowisz jest w byku. 25 stopień, czyli baran. A baran to ja. Archetyp ja. Czyli no zdecydowanie tutaj Państwo chcą się dokształcać, chcą się uczyć i bardzo, to nawet tu jest taki głód wiedzy pokazany, aż mnie skręca po prostu. Ja już chcę te książki, już chcę się uczyć, chcę nadrabiać, chcę się doskonalić. Jowisz w byku. Jowisz jest w byku w trzecim domu, w trzecim sektorze astrologicznym, to znaczy informacja. Tu informacja, której brakuje. Tutaj aspekt, co czyścimy. Uczymy się. Informacja, której brakuje. Trzeci sektor to jest technologia, to jest informacja, słowo, to są książki, w ogóle słowo pisane.
Jeszcze tutaj, bo trzeci sektor to bliźnięta, a jeszcze sam Jowisz. To są grube, ciężkie, opasłe tomiszcza wiedzy. To jest nauka, dziedzina dla wybranych. To są wszelkiego rodzaju licencjaty, magistry i wyżej. To jest to. Głód wiedzy, głód edukacji, ponieważ są braki. Czy zacząć? Jak najbardziej. Wszystko Państwu tutaj sprzyja. <laughs> Ładnie, ładnie się pokazuje, bo... O, świetnie. Świetna rzecz. Świetna rzecz, dlatego że w aspekcie tym emocjonalnym, o którym mówimy, ja będę się zaspokajać tą wiedzą, ale tutaj jest pokazany taki wykrzyknik od energii. Już nie czekaj, już nie ma na co. Nie czekaj na to. Dokształcaj się. Szukaj tych książek. Ucz się. Studia w październiku. Cokolwiek, dokształcaj się na razie na własną rękę do tego października. Przez te parę miesięcy jeszcze, 5 miesięcy. Dużo można się samemu nauczyć, przecież są takie możliwości. Jowisz jest w byku w trzecim sektorze. Trzeci sektor bliźniąt mówi o technologii. Jowisz o nauce. Nauka poprzez technologię. Mają Państwo zielone światło. I mało tego, tu jest jeszcze pokazany aspekt emocjonalny, o którym mówimy. Pokazuje się: wybierz interesującą Cię dziedzinę, uspokoją się emocje. Bo się przestanę już zadręczać tym, że brakuje mi wiedzy, czyli się frustruję, krótko mówiąc. A tutaj już zacznij. Bardzo dobry moment. I właśnie, co czyścimy? Aspekt braku wiedzy, czyli krótko mówiąc, ucz się, zdobywaj. Zdobywaj tę wiedzę, która Cię interesuje.
Aha, no właśnie. Ona da ci spokój, da ci pewność siebie, kontrolę nad sytuacją, nad życiem w sensie, nad własnym życiem. Tutaj jest wyleczenie kompleksów na tym punkcie. Tutaj aż się prosi, żeby ten aspekt porównać, wiedzą Państwo, do tego serialu Daleko od szosy, gdzie Leszek się dokształcał, bo chciał zmienić swój status, tak? Bo nie miał tego odbicia, o którym on tak mówił. To jest dokładnie to. Dokładnie to. Tak więc naprawdę tutaj jest świetna rzecz tak naprawdę pokazana, wbrew pozorom, bo tutaj Państwo się z tym męczą mimo wszystko, ale jednak jest doskonały bodziec do wzrostu, bodziec do tego, żeby pracować nad sobą. A właśnie, a Państwa, z punktu widzenia astrologicznego, Państwa Wenus jest w trygonie z Jowiszem. Trygon. O czym mówi trygon w astrologii? Trygon w astrologii jest bardzo dobrym aspektem, bardzo pozytywnym, który tak naprawdę sprzyja działaniu. Sprzyja działaniu. To jest taki talent. Jeszcze jest w pierwszym stopniu, czyli to jest baran i ja. To, co dotyczy mnie osobiście, czyli to, o czym mówimy. Czyli tutaj ten trygon, on daje ten talent, najpierw trzeba go tam się dostać do niego, czyli nie za bardzo iść za tymi emocjami, które mogłyby tutaj trochę wariować, bo te frustracje, bo narzekanie i tak dalej. Ale jest trygon i to jest cudowna rzecz, ponieważ trygon to jest pole, gdzie można realizować swój talent. Czyli krótko mówiąc, są Państwo na tyle zdolni, na tyle inteligentni, żeby swoją wybraną dziedzinę doprowadzić do perfekcji, do poziomu mistrzowskiego. Są Państwo w stanie to zrobić. Tutaj ten talent swój wykorzystać jak najbardziej.
Nie ma co się załamywać, wręcz przeciwnie. Tutaj też jest pokazany efekt tego wszystkiego, że jeżeli Państwo się wezmą za sprawę, to tak naprawdę tutaj przeszczęście jest pokazane. Bo się Państwo nagle wreszcie zaczną realizować. Czyli satysfakcja na Państwa czeka. Tutaj już należy zacząć, jeżeli Państwu zależy. Rzecz jasna. I co robimy? Patrzymy bardzo szeroko na tę sprawę. Nie poddajemy się przy pierwszym potknięciu. Nie mamy takiego mentalu w stylu ja się nie nadaję do tego. Nie, nie, nie. Wręcz przeciwnie. Tutaj dociskamy. Dociskamy. Jesteśmy swoim najsurowszym nauczycielem, który, tak jak surowy rodzic, dlatego jest surowy, ponieważ kocha najmocniej, ponieważ chce dla nas jak najlepiej. Proszę zauważyć, surowi nauczyciele czy surowi rodzice, oni są ci najbardziej kochający. Pod warunkiem oczywiście, że oni nie mają problemów ze sobą emocjonalnych, ale to jest inna sprawa. Jeżeli tak drążą, jeżeli tak człowieka motywują, wymagają. Jeżeli Państwo nie mają takiego człowieka przy sobie, proszę wymagać od siebie. Ja chcę, ja osiągnę i ja będę to mieć. Czyli tutaj ta surowość i dyscyplina od Państwa by tutaj zależała. Merkury. Astrologicznie Merkury, czyli informacja, to co tutaj Państwo chcą, jest w sekstylu z Saturnem w pierwszym stopniu, czyli genialny czas, żeby do tej wiedzy, którą Państwo chcą zdobyć, dodać saturniczną strukturę. Plan działania, plan nauki, plan edukacji. I to jest wszystko pierwszy stopień, czyli ja. To dotyczy mnie samego, mnie byka. Więc tutaj okoliczności genialne.
Tak więc tutaj działamy, drodzy Państwo, działamy, działamy, uczymy się, dokształcamy, wszystko się tu uda. Finanse się poprawią. Finanse się poprawią, ale tutaj jest też ważna rzecz, praca nad mentalem. A bo ja za stary na naukę. Albo a to mi tyle czasu zajmie. Oczywiście, że tak. Przecież zdobywanie wiedzy to nie jest sprawa na jedną noc. To przyjdzie. Oczywiście tutaj, jeżeli Państwo chcą się wziąć za tę sprawę, energie pokazują, że zdobywanie wiedzy, czyli uzupełnianie braków w wykształceniu jest tutaj możliwe u Państwa. No pewnie, że tak. Tylko to, że to jest możliwe, nie oznacza, że ja się za to wezmę. To są dwie różne rzeczy, ale to jest jasne. Tutaj dlatego należy patrzeć bardzo szeroko, czyli co i jakie możliwości da mi ta wiedza, da mi to moje wykształcenie, dadzą mi te moje studia. Też trzeba tutaj racjonalnie patrzeć, bo czyli ta struktura Saturna w zdobywaniu wiedzy bliźniąt. Jeżeli sobie Państwo, znaczy zacznijmy tak, jeżeli Państwo są zdecydowani, tak, chcę nadrobić braki. Potrzebna jest struktura, rozpisanie, co, kiedy, którego dnia, o której godzinie robię, żeby sobie ładnie rozplanować naukę, po to tylko, żeby się nie stresować, zwłaszcza jak przyjdą egzaminy. Czyli wszystko na spokojnie sobie rozpisać, uczyć się codziennie, pilnie, z dyscypliną. Wszystko będzie dobrze. Tak więc tutaj już na koniec naprawdę mają Państwo ogromne możliwości w leczeniu swoich kompleksów, jeżeli chodzi o aspekt edukacyjny, czy cokolwiek związane z jego nadrabianiem, gdzieś zalepianiem tych dziur. Owocnych efektów. Wszystkiego dobrego dla Państwa i powodzenia na studiach, w zdobywaniu wiedzy. Dziękuję.